Halo. Ma, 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 ma. Jesteśmy sobie na live. No live. Bym zapomniał, że to live. Nie, Wizard, dobra, Wizard. Lawik. Kondrat. Kondrat, czy dostał, kon, czy dostał Kondrat live'a? No, wyłączamy się. Włączamy się, teraz wyłączam. Sobie ogląda? Idziemy na... Czekajcie. Na siema. Idziemy na czekajcie, czekajcie. Dobra. Na Bedwarsy, idziemy na Bedwarsy.
Dzwonimy do Konrada. Czy Konrad odbierze? Odebrał. Czy ta głupia świnka Pepe odbierze? Odbrała. Dobra. Wiesz na co wbijać chyba, nie?
Coś tam napisałeś, ale jeszcze tylko przepraszam, że będę przesuwać.
Kroper!
Dobrze, że napisałeś, że nagrywasz live'a. Nie ma.
Dlaczego ty mówisz do, do nich, jeśli tylko ty jesteś? Mówisz sam do siebie?
Ale przy live. Myślałam, że ktoś ogląda. Nikt nie ogląda, to się...
Ty oglądasz. Teraz już nikt.
Dlaczego są lajki?
No właśnie, są trzy lajki, a nikt nie ogląda. Ja jestem magiczny.
Serwer, co wczoraj wchodziliśmy?
Co?
A ten serwer, co, co wczoraj chodziliśmy?
Ale co?
Na ten serwer, co, co wczoraj chodziliśmy? Na niego czy na inny?
Na g c dwa kropka n kropka p l
Czekaj. Yy, dużo G?
g c dwa kropka p l czy jakoś tak.
Ale z małej?
Czekajcie, ja wam podam, ja zobaczę najpierw jak chwilę, czekaj.
G C dwa
Kropka P L.
kropka P L i to wszystko?
Tak. G C dwa kropka p l, wbijajcie.
No ja już wspomniałem. Już nie. Ja wszystko mam.
Ale ty jesteś nieogar.
No bo nie patrzyłem.
<laughs>
Tak.
O, ja tu pierwszy raz wchodzę. Login, hasło? O, zalogowałem się loginem, hasłem. Ale nie, nie, ale ja wiem, że ja miałem udostępnione hasło i się zalogowałem. Bo ja tu pierwszy raz jestem na serwie. I o co tu chodzi? O co tu chodzi? Jestem na mini...
Ej, jak, jak to się fajnie, ej, jak się fajnie skacze i biega. Ulul. Widzisz to?
Tak.
Nie.
Ale chodź na Bedwarsy, bo dzisiaj byłem tu na... Nie, ja byłem tam na Bedwarsach, ale tutaj... Tak, tutaj też są Bedwarsy, to... Gitara.
Na co idziemy?
Na Bedwarsy. Tam, gdzie trzeba swojego łóżka pilnować.
A, a, a gdzie się najpierw wchodzi? Nie wiem.
Um, jeden siedem dwa.
Minecraft.
jeden siedem dwa.
I na minigry. Na takie ciasteczko minigry.
Ale G C dwa, nie tak. Minecraft jeden kropka siedem, G C dwa, Minecraft jeden kropka osiem.
To tutaj jest wszystko zajęte. Żol!
Ej, na ziom, Tomek.
Chodźcie na Minecraft, chodźcie na Minecraft Polska.
Ej, ale jak to? Minecraft jeden kropka siedem? Halo, Alan.
Ten coś wczoraj byliśmy w serwerze Minecraft Polska.
A co na wczoraj byliśmy, dobrze. Wczoraj był super. Chodzimy na, na Minecraft party? Dobra.
Trochę na Skywarsy, trochę na to kociak, trochę kociak na to.
Ale pójdziemy do tego. Dobra, to...
Czy tu działa takie coś jak login hasło? Tak. Prawie mi, kot mi prawie wyłączył kompa.
Dobra, super.
Skywars, chodź tu.
No i co? I ty już jesteś na arence?
Easy, easy, lama squeezy.
A i ty już jesteś tam na arence? Już skoczyłeś?
Psik, psik. Nie no, psik, psik mi stąd, psik mi stąd. Mam live'a. Psik. No ja wskoczyłem na...
O, jestem, Alan, za tobą.
Ja skoczyłem na arenę przed chwilą.
Ja już też skoczyłem.
Jesteśmy?
Masz numer jaki?
czterdzieści osiem.
A mogę jeszcze to wejść?
Nie, no jestem z tobą. No.
Ja mam siedemdziesiąt jeden.
No masz siedemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt jeden.
Ej, ale wtedy go zaczęliśmy, nie było fajnie.
A ja mam osiemdziesiąt jeden.
No ja też siedemdziesiąt jeden.
Ej, to jest mapa z Victory Craft. Przypomnij sobie szybko.
No, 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 to jest to tak, Wiktory, no. No. Dobra, będziemy mieć, czy będziemy mieć gitara siema?
Ale mój kot jest ciepły, stary. Jesteś gorący, koczek. I cały dzień w łóżku śpisz, to się nie dziwisz, taki kochący. Wiesz.
Kurde, nie mam gitara siema.
Nie masz? Nie masz. A będziesz miał, bo tu łatwo zdobyć gitarę siema. Ale ja mam diaksowy, ja mam diaksowy miecz.
A twoi widzowie wiedzą, o co chodzi z gitara siema?
Ja mam diaksowy miecz. I koksy.
Wszyscy wiedzą, o co chodzi z gitara siema Polsce.
Gitara siema to jest gitara siema, a w gitarze siema chodzi, że to są enderperełki, nie? Halo?
Halo!
Halo?
Ja nagrywam live'a.
Halo? Halo?
Ja nagrywam live'a.
A, to tak.
No już ci podam.
A to jest.
Nie wiem, tam masz. Czekaj. Co?
Brałem?
Teraz mam live'a.
No.
Tak. No. Dobra, jestem. Kurde, pełno typa do mnie dzwoniło.
Ty, a to ja
Pełno typa!
zrobiłem tak. To co mi miał lepsze.
Idziemy na Bedwarsy, idziemy na Bedwarsy, na chłop i na Bedwarsy.
Za chwilę będę szedł. Co się robi na Bedwarsach, to jest nowe.
Pilnuję się swojego łóżka.
Ale no serio?
Tak. Yy, na końcu masz taki zegarek, to nie taki jakby biały czy tam. To naciśnij go. I chodź na arena. Chodź na Arena siedemnaście, las, las. Arena siedemnaście, las. I chodź na, do, znaczy na, do drużyny niebieskiej. Niebieskiej, niebieskiej, tak, niebieskiej, niebieskiej, tak, nie, niebieski.
Ej, a, ale jest takie, że...
Chodź do drużyny niebieskiej. Oglądasz?
Już ogląda?
No, ale dobra, ja kończę, bo ja mam lagi. Jak z tobą gadam.
Dobra, to ja wyłączę się.
O, I believe I can fly. I believe. Habo? Ha, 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 habo. Jesteś?
Hasło i na co? Czekaj, na Bedwarsy?
Przecież ja miałem pięćdziesiąt punktów, mogłem pisać na czacie. What the fuck, o co chodzi?
Na Bedwars?
No Bed Wars. I arena, już ci mówię. E, arena las, powinno być las.
A jakie mam? Czekaj.
Las, ale...
Zegar?
Las.
Zegar mam.
Jesteś na Bedwarsach?
No.
To chodź na las. Arena las. Tam powinno być przynajmniej raz, tak już ci mówię, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, a jak osiem typa.
No, na. Jakie drużyny mam? Jak to
Byle jaka, dawaj byle jaka! Niebieska, niebieska, dawaj na niebieską. Dawaj szybko, szybko, szybko.
też?
Dołączyłeś do niebieskiej?
Nie, teraz...
Jesteś, jesteś u mnie, siema, siema. Tutaj, tutaj masz, tutaj masz ogółem takie, chodź tutaj, chodź tutaj, o, tutaj masz takie srebro.
Dobra, ja chodź sobie.
Patrz, on się, on się, on się tutaj dzieli, nie, bo on jest hamem. On się tutaj dzieli i patrz, to jest srebro.
Gdzie ty jesteś? Czekaj.
No dawaj tu śmieciu głupi. Dobra, dzięki, dwadzieścia dwa. Patrz, chodź, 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 Konrad, chodź. Ja wiem, że ty jesteś nieogar, chodź tu, chodź tu. No, masz tu parę i patrz. I weź to, nie?
Nie mam.
No to dobra, to chodź. I tutaj masz takiego gejucha, nie? On tu stoi na środku i tu możesz kupywać. I to się nazywa brąz. I wszystko możesz kupić, co, co masz brąz. Jak na przykład kup sobie tego seta tutaj, takiego początkowego seta.
Masz też?
Masz, masz seta, masz seta, masz seta, masz seta początkow-, początkowego. Masz początkującego seta yy, i czekaj, yy, tu masz ogółem też broń, ale to jest patyk, nie? To się nie opłaca. Ja biorę, biorę, ja biorę budulec. Yy, yy, biorę budulec, żeby iść na środek, bo tam jakby tam blisko środka jest.
W ogóle czekaj.
Bo tu jest żelazo na środku. Mam żelazo, nice. Osiem żelaza.
A, a, a jak go...
Mam osiem żelaza, nice. Co? Nie dzwoń do mnie, mam, mam straszne lagi.
O, poczekaj. Ja w górę?
No daj.
O, dałem ci już.
No dobra, dałeś mi, no widzę.
Dobra.
Dobra. Cztery łapki, dzięki. Dobra, nice. Cztery łapki w górę, nice, nice, nice. Yy, mam tu...
Dobra, ale, ale co mam wziąć się ten?
No ty kur... Co za pedał! Podkopał mnie. Teraz spadłem. Matka go nie kocha. Miałem, kurde, dziesięć żelaza. Zapalony pedał. Zaraz go... Stara się nie kocha.
Ej, ja, co mam teraz robić?
Trzy żelaza, nice.
Jak ty tu przebiegłeś?
Normalnie, bo mam mega jumpa.
A mogę tak też tak mieć?
Po prostu skaczesz, no.
Aha!
Chodź tu! Chodź tu, nie ogarze!
Skaczę, ale, ale ja przez tego nie przeskoczę.
Masz tu dwa mieczyki i się ciesz. Lecę!
Ja pierdolę.
No to się nie przeskoczysz, to nawet nie próbuj, bo nie przeskoczysz i będziesz miał problem.
Przeskoczyłem.
Dobra, już ci kupuję klatę. Masz klatę? Nie masz klaty, dobra, ci kupuję klatę.
Ja chcę kogoś bić.
Ale tutaj na razie nie możesz bić. Musisz iść do innego teamu, musisz iść do innego teamu.
Dlaczego?
Bo z innym teamem możesz mieć tylko klepę. Z nami nie możesz mieć klepy, no bo jak? Żebyśmy mogli cię sklepać, już dawno bym cię zjechał.
Bo ja chcę z przeciwną drużyną.
No tak, no to zaraz. Zaraz do niej wszyscy pójdziemy.
Ej, bo gościu, ej, bo gościu mnie zablokował i ja prawie nie żyje. Nie, już mnie bije.
Gdzie? Bo tutaj są ogółem nieogary, to wiesz.
To jak ja. Bo to też znamy serwer. Mam, mam cztery, mam cztery żelaza.
Bo ty jesteś też nieogarem, ale ty jesteś takim ogarem trochę ogarem, a oni w ogóle nie są ogarami, oni nie wiedzą, o co w tym chodzi w serwerze. Także chodź masz, chodź masz, masz miecz? Masz miecz? To chodź masz też to. Masz y, i...
Ja mam już, ja mam już pięć żelaza. Gdzie ty masz?
No, bierz to! No bierz to! Nieugarze walony. Dobra, wziąłeś to. Ja idę dołem, nie wiem jak. A dobra, ja idę górą.
Co mi tak ścina czasem?
No mi też tak ścina, no niestety, taki serwer. Taki nieogarnięty serwer jak ty, dokładnie.
Ej, a skąd ty masz te bloczki?
Ja sobie, hajs. Ale dobra, idę ci zrobić mostek, bo ty jesteś nieogarnięty.
Dobra, osiem żelaza. Dobrze?
No kurde, ktoś mnie tutaj klepie. Tu, tu, patrz, zrobiłem ci most.
O, nice.
Tu skaczesz, nie?
Coś strzela, no. No mam dziewięć
Tu strzela, nie? To dawaj, yy, zbijamy tam?
No, może.
Chodź. Albo nie, nie tam, tylko tam. No tam właśnie tu. tu.
No to dawaj go bijemy, można?
No go trzeba właśnie klepać, ale ja nie mam budulca. Masz bud...
Co to jest budulec?
Nie wiesz, co to jest budulec.
A budulec to jest chleb, nie?
Masz to, masz to, masz mojego seta, masz mojego seta. Ja idę go tam sklepać, okej?
Dobra, mamy średnio.
Ja idę, ja spadnę i pójdę go sklepać. Bo gdy, bo gdy on rozwali nasze łóżko, to już jesteśmy zabici. Chyba że już jesteśmy zabici. Tylko nie, tylko żebyśmy nie byli zabici, nice. Proszę. Kurde, jesteśmy zabici. Dobra, weź zdedaj, weź spadnij, spadnij. Spadnij.
Po co?
No bo i tak już zginiesz, to już zginiesz. No dobra, bo y, jak nam rozwali nasze łóżko, czyli nasz, nasze łóżko, które musimy pilnować, to już jest do dupy. Chodź teraz na, tam gdzie jest osiemnaście typa. osiemnaście, tam gdzie jest teraz dziewiętnaście typa. Widzisz gdzie?
Ale na jaki serwer?
Arena, arena dziesiąta, arena dziesiąta.
Dobra,
I chodź do niebieskich.
dobra, jest. Na pierwsze.
Dobra, nice. Butterfly! Ale ja mam lagi, a przechodzę parkura.
Ta, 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 ta.
Normalnie. Aaaa. Mega kubka.
Ej, prawie spadłem.
Ja też!
O.
Nice!
Dobra, mogę.
Klonka kubku, pi, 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 pan. Ja mam daj samemu grać zero, dwanaście i dwa. Jesteście nieogarami, które srają na drzwi.
O, mam, patrz, coraz więcej brązu.
Ja potrzebuję choć jednego.
Szybciej nieraz, nie chcę z nimi grać.
Ja nie masz żadnego brązu, no o, mam dwa, mam dwa brązu.
Najpierw se seta kopię tego początkującego. I wtedy...
Ja mam pięć.
I za wszystko budulec. Ej, widzisz gdzie jest na...
Ja mam sześć.
Ej, widzisz gdzie jest łóżko?
E, gdzieś łóżko mam jedno u góry.
No to gdzie? Pokaż mi.
No gdzie ja tu wchodzę? No ja jestem z gościem tutaj już.
Tutaj jest, dobra. No i tutaj gościu nam się...
A idę z tobą.
Gościu nam się wbił. Nice! Czy rozwalił nam łóżko? Idę zobaczyć. Tak! Rozwalił chyba nam łóżko w teamie. Czekaj, zobaczę.
To ja, ja idę zobaczyć.
Kurde, rozwalił nam łóżko!
Serio?
Kurde! Jesteśmy za cieniasy.
No, roz, rozwalę na łóżko.
No i to jak już zginiemy, to już naprawdę zginiemy. No dobra, ja się przynajmniej będę bawił. Będę klepał wszystkich.
No ja też, ej, a, a, a jak mam dziewięć, dziewięć brał, to mam z tym zrobić? Gościa coś kupić? Mogę kupić?
Kupę za trzy złote.
To co mam kupić? No. Mam osiemnaście tego. dwadzieścia jeden, osiem.
Dobra, weź, weź, weź spadnij, weź spadnij, bo ten team był, był bez sensu. Weź spadnij i chodź, gdzie są... Ty, wszędzie zero typa.
Ej, z, ej, zabiłem gościa.
Chodź, gdzie jest jeden typ. Arena ósma. Arena ósma.
Zabiłem gościa.
Ale weź spadnij. Dwa typa.
A teraz, ej, a można zabić ręką gościa?
Można, ale to trzeba... Nie, warta mieć jakieś.
Dobra, no, gdzie jest, ile jest ten, ile jest gości? Aha, arena ósma, okej. Gdzie mam, gdzie mam iść? Do, do niebieskich, do jakich? Gdzie mam iść?
Ja idę do... Nie, ja idę do... Ja idę do żółtych, idę, idę do żółtych. I, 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 idę do żółtych, idę do...
To ja też. Żółty. Ja jestem żółty, zobacz, jestem?
Chodź do niebieskich, co?
Co?
O nie, dobra, do żółtych, do żółtych, do żółtych, zostań żółtych i teraz. Będziemy może sami. I dawaj zobaczymy, czy będziemy sami w żółtych. Ej, będzie najsowo! Będzie najsowo, co nie?
No, no, Ich rozwalimy.
Ja chcę, żebyś ty był tylko ze mną żółtych. Jeśli ktoś dojdzie do nas, nie? Do żółtych, to my, nie wiem, zbijamy na innych. To wtedy zbijamy do...
No jak skoczyć? Ja bym skoczył.
Tak, tak, tak się wybijają.
A
Jest dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
no dawaj.
Nice, jesteśmy sami. Nice.
Gdzie my jesteśmy?
Tutaj, jesteśmy tutaj, na naszej wyspie. Ale nice, jesteśmy sami. Mam nadzieję, że to jest...
To jest cała nasza wyspa?
No, tylko dla nas.
No i co? To kiedy będziemy chodzili?
No zaraz, tylko sobie denki zbierajmy, bo my nic nie mamy.
Ale ja nic nie mam.
No to...
Jak to zbierać? Bo zawsze o.
I sobie tam kupuj, kupuj sobie ten... Yy, czapkę, buciki i spodnie.
A jak, a jak żeby kupić, to muszę nacisnąć?
Tak jakbyś pokazywał komuś soja, nie?
No a dobra, ale pancerz?
Nie, pancerz nie.
Co, zielony.
pięć złota, nice.
No co mam?
Co masz? Co ty, co ty masz?
No luki, broń, co mam?
No pancerz! Weź tam bloki, masz bloki?
Ale taki blok? No mam.
No i masz tam takie białe bloki?
Znaczy no ma taki, z, no, z piasku.
No, no to weź go, dawaj, weź go, weź go, bo ja mam osiem tutaj tego, ja mam osiem żelaza, nice. O, weź go i skocz do mnie, skocz do mnie. Weź mi daj to. Chociaż tak z pięć. Bo ja mam osiem tego żelaza, nice. I teraz mam jedenaście.
Ej, ej, chodź.
Mam dziewięć, daj mi, daj mi. O dobra, no.
Ja mam dużo kupię.
Ej, masz, masz, masz. Będę się...
A, a przez to co mogę zrobić? Bo ja nic tego nie mam.
Nie masz tego? To jakieś bugi. Poczekaj, to ja, y, ja ci kupię klatę i w ogóle, bo ty jesteś nieogarem walonym. Walonym. Nie wiem.
Ale ja mogę sobie zrobić, nie? Tylko zbiorę tego.
Ale ja, ja, ja ci to zrobię, bo ty nie umiesz. Patrz. Tam, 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 tam. Y, y, tam. Masz, masz, chodź tu. Y, nie mam dla ciebie broni. Ale zaraz jakąś ogarnę.
Ej, to ja coś wezmę, bo mam cały tego.
Wystarczy tylko na patyk, który ma odrzut. Bez sensu. Bez sensu ci taki patyk, co? Ja ci ogarnę lepszy miecz. Dobra, ogarnąłem, ogarnąłem jedenaście żelaza.
A żeby mieć, trzeba mieć miecz, to jedno żelazo trzeba ogarnąć. Ja mam, jedno, mam pełno żelaza, także ogarnąłem ci miecz, masz, masz. A za to kupię wszystkie refy. Koksy na trzy. Kupuję sobie koksy. Masz, masz, jeden ja zjem, jeden ja zjem i masz dwa, masz dwa. Ale jesteś tam?
Tak?
Dobra, to masz to, nie? I czekaj, zobaczę, ile typa na live. Jeśli... Nie, zero. Zaraz kończymy live'a.
No dzisiaj jest taka pogoda. Dobra, gdzie są typy, bo ja muszę ten.
Nie mam cztery, ale nice. Ej, trzeba coś zakopać! Zapomniałem! Dobra, ty tu już siedź. Ja idę zakopać tylko nasze łóżko. Łóżko, okej? Dobra, nice. Ej, wiesz, ile tutaj staków jest? Tak, ja mam daj samemu grać zero dwanaście i pad. Proszę kliknijcie mnie raz i chcę z nimi grać. A, a nóż, kropka w filmie, mama, jest to są Pikton, jak ja mam daj samemu grać zero dwanaście i dwa. To jest zwalona pogoda. U mnie, u mnie pada, u ciebie?
My też.
Nie wiem, ty, u Dori, jak ja mówię, że u mnie pada, to Doria mówi, a u mnie ciepło jest.
Na pewno.
On tylko chyba kłamie.
Bo ja mieszkam w babce, to jest blisko.
Niemożliwe, że u, jed, u jednej osoba inna pogoda, a u, a u drugiej innej inna pogoda. Bo to było jakieś kosmiczne.
Tak?
Dobra. Ty wszystko żelazo wziąłeś? Nic ty. Powiedział, powiedział. <laughs> Dobra, idę brązu zbierać.
Ja mam osiem żelaza, ja idę tutaj przecież.
Ja sobie kupię koksy.
Poznałem jednego kolegę, An Antyfrater. Nie wiem, chcę dojść do naszej drużyny.
Ale nie dojdzie, nie dojdzie. Ponieważ my tu chcemy być sami koksy.
Ale nie, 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 nie. Nie tutaj.
Czekaj, zobaczę, ile typa i kończę live'a. Zero typa, kurde, zero typa. Dobra, kończę live'a. Ale dzięki za cztery lajki.